Witam, ja jestem Naron, a to jest kolejny odcinek, o ile się nie mylę, szósty Dziennika Hardmod. I nie podziało się dużo. Co prawda grałem to co zwykle, ale trochę mniej robiłem. I może najpierw rzeczy, które tak od razu widać. Tu sobie zmieniłem rękawice, żeby mieć większy zasięg przy walce. Jak widać, expa już nie mam. Zużyłem trochę. Ale najpierw mam atlas, który daje mi, jak widać, mapkę. Mapka obecnie prezentuje się tak. Tutaj to jest ledwo widoczne, ale są te linie określające mapę. I każdy taki kwadracik to kolejna mapa, którą muszę dodać do atlasu. I póki co jest i to jest nie tyle drogie, co po prostu dużo trzeba się narobić. I no, mniej więcej tyle. Co tam jeszcze tutaj widać? To mówiłem, że wymieniłem. Lunetę zrobiłem sobie dla wygody. O, znowu pełna. To tak, ulepszyłem kilofy 2. Jak widać, tu jest, to będzie drugi. Niezniszczalność aż 6, jak widać. Tutaj szczęście 5, więc pozostały kilof, o kurde, więc inny kilof sobie ten z Evilcrafta odłożyłem. Tak samo jeden z tych kilofów, co tutaj miałem, też odłożyłem, bo chciałem używać go jako jedwabny dotyk, a tutaj miałem już i tak używane, więc się w końcu odpuściłem go. Co jeszcze? Tutaj ulepszenia mam. Accelerator trójkę. Maksymalna jest dwójka, dlatego właśnie ulepszenie jest. Dzięki temu mam dodatkowe 1,5 punktów obrażeń. I co do kosy mojej, jak widać, mocno podekspiłem, przynajmniej szybkość. I sam jestem zdziwiony, gdzie przed chwilą to zauważyłem, że jest 8. poziom. Sam się zdziwiłem, bo obecnie trochę grałem i tak ekspiłem sobie tutaj. Tak tutaj, później do tych książek i tego wszystkiego. I próbowałem, jak tutaj widać, niezniszczalność niby się da, ale to tak naprawdę się nie da. Więc trochę szkoda. Przy okazji, o, trafiło jeden część. I teraz może pokażę, jak to się prezentuje. Chociaż najpierw jeszcze pokażę, zrobiłem w końcu też szmaragdy. Tutaj też to powiększyłem. Jak widać, tutaj sobie trochę uzupełniłem, ale jeszcze nie jest skończone. Szmaragdy póki co kopię, żeby to wydłużyć. A teraz może zaprezentuję, jak to wygląda. Co nie jestem pewny, czy będzie to dobrze widać.
Bo i to trochę cicho będę przez chwilę. Nie, raczej widać będzie dobrze wszystko, ale mnie cicho będzie. Znaczy będzie strasznie głośno na dole. Więc na chwilę się zamknę, póki tam będę, a przynajmniej póki załatwię potwory. Jak widać, trochę ich tu jest. Bardzo dużo się nazbierało. Wystarczy trochę na górze posiedzieć i się właśnie tak zbierają. Dosłownie mogę sobie kiedyś tą sobie partyjkę z sapera zagrał i byłoby wystarczająco. Dosłownie minutka, dwie i już takie kolejki się robią tutaj. To już siódmy poziom, jak widać. Nie. Co do tej kosy jeszcze zapomniałem powiedzieć. Przed chwilą dodotowałem sobie umiejętności nowe, sprawdzałem i tego było dużo. Ja myślałem, że będzie dwie, trzy. Jak się patrzyłem z 6 na 8 to duży progres ten poziom, ale patrzę się tam i ulepszam i idzie, idzie. Nie chcę przestać. Naprawdę trochę długo. O, w końcu nagrałem niewidzialnego pająka. Co jeszcze tutaj? Mam tutaj te paski. Jak widzicie, paski są z CMB CM Multipart. To jest właśnie część, która daje Project Red, o której wspominałem bardzo często. I co jeszcze? To chyba na razie tyle mogę powiedzieć. Tutaj. O, a to jest umiejętność, którą obecnie mam. Przyzywa kilka takich szkieletów, które walczą. Ich ataki nie są specjalnie mocne i w ogóle. A nie wiedziałem, że taka mączka tam leci. Co jeszcze tutaj pokazać chciałem, to zdobyłem w końcu pewną umiejętność, która mnie całkiem interesuje na przyszłość. I gdzie to jest? Tu. Life Point. Dopóki trzymam broń i ta broń ma wytrzymałość, ja nie zginę. Nie jest to... Co to miałem wcześniej? To chyba. Plusem jest to, że właśnie nie zginę, co daje mi dużo więcej czasu na przeżycie. Minusem jednak jest to, że będę potrzebował naprawdę sporej ilości potek. Ja już mi się wydaje, że mówiłem o tej umiejętności, ale i tak opowiem. Ja będę potrzebował dużo potek, żeby brać na bieżąco. Po prostu wstawię sobie do drugiej ręki, bo nie mogę puścić kosy. I no na pewno będę musiał je rozbijać.
Nie będzie to większym problemem, ale będę musiał rozbierać, żeby życie mi się uzupełniało. Dlaczego się uzupełniało, skoro jestem w praktyce w teorii nieśmiertelny? A to dlatego, że o ile życie będę miał dalej, znaczy o ile życie może mi się regenerować, tak takie ujemne punkty, takie ujemne życie. Wtedy mam taki pasek, się pojawia fioletowy, ale się nie ma, lub czerwony i dopóki to mam, to zginę, kiedy skończy się właśnie obrażenia, znaczy trwałość broni. Ok, to się wydarzyło mniej więcej przed chwilą. Tutaj jeszcze jak ja to zrobiłem, to opowiem. Tutaj jest formiarka, a formiarka jest o tyle problematyczna, że tak powinno być mniej więcej. Ok. Tak, jak widzicie, to w teorii to nie jest trudne. Tutaj to idzie tak, tutaj miałem trochę zapasu, więc się nie męczyłem. Obecnie stal mogę robić także tu, więc mimo wszystko nie powinien się martwić, ale nadal tak gdzieś z tyłu głowy jest, że tam na dole mam cały swój zapas, ten pół staka, niecałe. I tak, ta formiarka to nie jest trudne. Diamentów już mam sporo. Tutaj też nie było. Aluminium łatwo się zbiera. Cyna jest wszędzie. Aluminium chyba mówiłem już, że robi się dosłownie z tego bloku, więc miałem go trochę. I tak, jak ja robię to? Znaczy, jak ja robię tutaj, o właśnie. Tak się robi właśnie ten. Co do pyłu, to jeden jest sposób tutaj, drugim jest sposobem kruszarka, ale na kruszarce jest dwa, a tam na tych kołach mogę mieć szansę na dodatkowe darmowe. Więc póki co użyłem tych. I jeszcze może takie pytanie, skąd ja wziąłem emeraldy? To zaraz. Chociaż już mam to w opisie, że wioska, że z wioski. Znaczy w opisie, nie w opisie, tylko jak się jest, w tytule. Trochę mi ladży. I dobra, chyba trzeba zacząć sprawdzać listę. Chociaż już tutaj pokażę. Trochę poszło mi tutaj na to expa. To tam trochę tutaj mam. A tutaj to jest ulepszone z pierwszego poziomu. Tutaj właśnie też nie wszystkie są ulepszone. A na przykład, a tutaj na przykład niezniszczalność czy Co tam jeszcze miałem? Łagodny upadek, który nie wiem, czy coś daje. Znaczy daje tam, ale mało, bym powiedział. Bo tutaj dosyć szybko spadłem, a i tak straciłem życie. Chociaż nie wiem, czy wtedy nie miałem. I tak, ja tu często spadam. To są schody, ale nie jestem za szybki, jak tu biegnę, więc spadam. I ten upadek wziąłem, żeby od tego <laughs> życia nie tracić w końcu. I tak. Sobie dosłownie pierwsze poziomy brałem. Tutaj kopiowałem, jak widać nie mam już prawie żadnej cieczy. Więc trochę tego było. Książek sobie dorobiłem. I tutaj widać całkiem sporo. Tutaj jest jeden mod, tutaj jest drugi, tutaj kolejna. I tu. Tutaj są klątwy. Nie mogę się ich pozbyć póki co. A raczej chociaż powinienem być w stanie się pozbyć. Nie jednak. Dobra. To tak. Jeszcze powiem może tutaj próbowałem też część wziąłem stąd. To dopiero dziś robię. I tutaj zrobiłem też grabież, który dam sobie na miecz. Przy czym te ulepszenia mi się jeszcze nie pojawiły. Tutaj mi się nie pojawiły i wydaje mi się, że to jest albo trzeba będzie się męczyć z wieśniakami, co już się namęczyłem na naprawę, albo będę musiał po prostu miecz zakląć i to będzie ten trzeci poziom, jeżeli mi się przyfarci, to będzie maksymalny. Cóż, lepsze to niż nic, bo dzięki temu będę mógł zrobić lepsze, używać lepszych spawnerów. Ha. I dobra. To właśnie ten live band mówiłem już. I tak, zmiana to mówiłem. Ulepszenie plecaka. O, właśnie, ulepszyłem sobie. Właśnie tam dosyć sporo robiłem. Mapy już pokazywałem. Jeszcze już mówiłem. To zaraz. To zaraz. Szmaragdy. Marchewka. A to zaraz, to zaraz i to już mówiłem. To dobra. To może najpierw zacznę od plecak wiedźmy. Przed chwilą walczyłem dosłownie, żeby sobie trochę podekspić i ta wiedźma przyniosła mi całkiem fajną rzecz. Całkiem fajny prezent w plecaku. I przy okazji też trochę wcześniej lub później zdobyłem też trójząb. Tutaj, jak widać, jest. I to też mój poprzedni nieużywany kilof.
Więc tak. Potwory z dyniami. Wczoraj grałem i jak się okazuje był Halloween, więc potwory dostały dynię. Tam dosyć to widziałem, ale mało udało mi się pokazać. Niestety. Znaczy zrobić screenów za bardzo nie udało mi się. Co tu jeszcze? A, ulepszenie, które mówiłem. No to mniej więcej mi się wydaje, że... O, plecak. Plecak po pierwsze, no nie to. Po pierwsze plecak ulepszyłem. Jest neterytowy. Po drugie zrobiłem sobie jeszcze to ulepszenie. W końcu mi się trafiła marchewka od zombiaka z mojej farmerki, z mojej farmy expa. I w końcu mogłem to zrobić. Tak więc zrobiłem. Tego arbuza już miałem wcześniej. Więc tak. To się opłaciło. Tutaj już dalej jest karabin blueprint. Ja cały czas o tym zapominam. Nie pamiętam, czy już to mówiłem, ale tutaj właśnie jest Iron Blueprint. Sprawdzałem to trochę. Obecnie mam już listę ulepszeń do tego. Listę przetłumaczoną w teorii. Wystarczy sobie do Google Tłumacza wrzucę. Będę miał całą listę enchantów do broni. I sprawdzałem sobie te bronie i póki co zastanawiam się chyba nad tą bronią. Chyba, albo na... Nie, na tą na pewno nie. Tak, na tamtą. A ostatecznie stwierdziłem, że mój obecny karabin jest lepszy. Więc zostałem przy tym. I tak. Chciałem też z villagera, to jest lepszy, ale sprawdzałem i się okazało, że ten diament, ten żelazny jest najlepszy, jaki mogę od farmerów wziąć. Od farmerów wziąć, więc muszę sobie odpuścić póki co, znaczy odpuszczam sobie na razie farmerów, wieśniaków. I tak. Będę teraz szedł do tego opuszczonego miasta. Nie wiem, jak się mówi. No, żeby te odłamki zdobyć. Ja także blueprinty. Bo będzie tam diamentowy, a możliwe, że jeszcze właśnie ten podziemny z tego biomu. Broń niestety za dużo nie może wyjść z tego, ale zawsze dobrze mieć. Poza tym, jak widać, trochę średnio z nabojami. Gdzie No to nie będzie... Znaczy nie, czekaj. To jest akurat dosyć prosto według to. Ta to będzie jedna z prostszych, mi się wydaje. Tak, ale raczej wolę diamentowymi. Będę się raczej bawił diamentowymi. To mogę o to. Tak jak mówiłem, to już też ok. Co jeszcze? To będę już robił. I tak, to może przejdę już od razu. Tak, próbuję co chwilę o tym mówić. Moonlight miał aktualizację, przez którą, znaczy tak zakładam, że to był akurat wina tego moda, że dosłownie musiałem na czterech chunkach, tutaj właśnie w ustawieniach, na cztery chunki zmienić i dosłownie w tych czterech chunkach się musiałem męczyć. Co do tej podróży, no jak widzicie, tylko jedną rzecz tam zobaczyłem. Nie za dużo, nie za mało, ale może być. Dobra, czekaj, to jest ten, o, bym usunął. Ok. I tak. Niech się załaduje. Ta wioska na dzień dobry od razu miała 5 wieśniaków, gdzie 4 to były, 4 było farmerów. A jak widać, o, nadal jest ten handlarz. A tych panów żelaznych to było dużo. Znaczy na początku były 2, a teraz było ich, teraz macie ich 5 wyhaczyłem na raz. Na jednym zdjęciu mi się udało. I ich jest naprawdę sporo. I tak, mówiłem, że udało mi się zrobić w końcu naprawę. I tak. I namęczyłem się już. Chciałem poczekać, aż to zmienią, ale dosłownie czekam, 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 nic. Więc w końcu zacząłem to niszczyć i budować i tak resetowałem, resetowałem, aż w końcu się pojawiło. Co do tego, to jest chyba ten sam, co wcześniej. Więc to też o ludu. Przez to powiększyłem te farmy, co tu są. Czy chwilę mam, bo zaraz kogoś zabiję. Znaczy, że to znaczy zaatakuję przez przypadek. Tutaj to trochę przesuwałem, bo dosłownie łazili tutaj i to niszczyli wszystko. Co jeszcze o tej farmie, co jeszcze o tej wiosce mogę powiedzieć? Że była biedna, to zaraz. To był wielbłąd, ale uciekł. <laughs> Dosłownie. On jest teraz za murem. Dosłownie sobie wskoczył do wody i przepłynął. Tędy. To też kot, ale zginął. Tam sobie polazł ten wielbłąd. Jak widać. Nie wiem dlaczego. Ale dosłownie wcześniej był, tutaj łaził we wiosce, a później sobie uciekł.
Koty też naokoło wioski łażą, a nie we wiosce. Naprawdę mi się nie podoba to zamknięcie. I tak, tutaj, co ciekawe, tutaj była dużo lawy. Przy tym domku. A, jeszcze zapomniałem. Ja tego nie pokażę może, ale tutaj właśnie te mapy już kupiłem sobie i mam. Tam poprzednio powinno być widoczne to. W którejś ze skrzynek powinno być widoczne. Mam nadzieję, że tam ktoś był spostrzegawczy, to zobaczył. I tak. Może kolejna rzecz. Ten potwór, co tu mam, że potwór przybył. Ten potwór odnosi się do... Chwilę tu. Ok. Do tego potwora. Dosłownie ja się tu patrzę, a to taka głowa. Takie... Ty, co to jest? Nagle się teleportnął za mnie. <laughs> Zacząłem uciekać. Tutaj mniej więcej zacząłem z nim walczyć. On ma 100 HP. Zresztą to chyba zrobiłem screena, o jeśli nie mylę. I one są raczej rzadkie. I serio się zdziwiłem, że go zobaczyłem. Ale jako tako udało mi się go pokonać i dosyć szybko poszedł, jak zacząłem w niego strzelać. Broń zawsze dobra. I tak. Może pomijając to, co tutaj jak widać, drzewka sobie zaświeciłem, zrobiłem trochę most, trochę murów. Tutaj takie sobie podniosłem, żeby łatwo potwory nie wchodziły. Połowiłem sobie też trochę ryb, jako że tam było na liście rybki, to od razu tylko powiem, że tutaj mniej więcej wyrzucają stare... A ja się zastanawiam, czy nie wpadł przypadkiem do wody. No dobra. Tutaj jest wyrzucone więcej śmieci, co ciekawe. Tam chyba zdobyłem lilię najwięcej. Tutaj były chyba same ryby tylko. Tutaj trochę śmieci było. Jeszcze gdzie? Jeszcze gdzie to? Tutaj i chyba tutaj tylko. Tu. I tu też chyba było same ryby. To chyba chodzi o biom. Bo tutaj faktycznie były śmieci. Tutaj też trochę tych śmieci było, ale takie mniej. Takich nieużytecznych. I zmarnowałem na to chyba dwie i pół wędki. Dwie i pół dlatego, że jedną wędkę wyłowiłem i była. Ach, znowu przedłużam. I co do tego ostatniego, to sobie jeszcze zrobię.
Okej. Żeby tutaj, żeby tak nie łazić, tam z powrotem zrobić sobie kopalnię. Tak, tutaj. Ten domek zrobiłem. Tak, to się otwiera zawsze. A tutaj na początku taki mały gnojek. Ja wam pokażę, że tego małego opada. Tego małego gnojka ja wam pokażę, mam nadzieję. Ten mały gnojek, kiedy jeszcze był mały, ciągle mi w domu dosłownie tutaj siedział i nie chciał wyjść. Co to było? Ja mówiłem raz, że wybuch się pojawia, ale co to było? Ja mówiłem raz o tym wybuchu, że coś nagle wybuchło. I to właśnie też się to wydarzyło. Nie wiem, boję się, idę spać. O, burze najwyraźniej. Nie wiem, co to mogło być. A dobra, co do tego, co tu robiłem. Po pierwsze, ta jaskinia, którą mam zapisaną, to jaskinia jest tutaj, zakopana z tej strony i z tej, a także chyba z tej. To jest odnoga. A dosłownie tutaj wchodzę. Potworów a potworów, jeden na drugim po prostu. To jest naprawdę sporo, chyba z pół, nawet nie wiem, z tej amunicji zmarnowałem, ale naprawdę ich było sporo. Co dalej? Jak widać, lista już pusta, ale to nie wszystko. Piąty dopiero? No, myślę, że szósty odcinek. Co do tego, co tu mam? To dodam Quarry. Jak widać, tak się prezentuje. Bo to właśnie była luneta. Żeby tyle pokazać. Sporo, ale to sporo lawy. Myślałem, żeby jej się pozbyć. I jak widać, jest dość głęboko. Mniej więcej. Tam większość tych rzeczy to po prostu gdzieś się zablokowało, tu nie chciało dalej iść, więc odpuściłem. I teraz co do tego, całe quarry jest w opisie, w poradnik, jak je zrobić. To jest sobie trochę magazyn, a tutaj jak to wygląda. I tak, od razu mówię, że dlaczego w filmiku, w poradniku nie ma tego na górze, a to dlatego, że pojawiają się te wspaniałe kryształki, które blokują powrót na górę. Tak, musiałem dosłownie skakać na dół, gdzie się musiałem męczyć. A i jeżeli ktoś już <laughs> włączył i teraz się zastanawia, a tam do filmik, a mnie wyłączył, to pewnie będzie miał problem, bo te quarry nie działa za dobrze już. To jest stare quarry i nic dobrze działa. A co jeszcze? No trochę się męczyłem i praktycznie wszystko, przesuwanie to robiłem praktycznie automatycznie, ręcznie. Dosłownie włączam sobie, wyłączam, a tam to wtedy jeździ i tak kontroluję. W ogóle żeby jeździło, albo żeby jeździło w jedną lub drugą. Jak jest zablokowany, to po prostu leci góra-dół.
I tak, co do ostatniej rzeczy, co do Quarry, to tutaj jest zapewne pusto, jest tak pusto, ale te skrzynki trochę nie działają chyba. Znaczy w pewnym momencie działały, wtedy szły w dół trochę, ale po prostu znikają przedmioty stąd, z tego moda. Gdy już używałem tych beczek, to szło dobrze. I tak, zapełniłem 5 beczek i tutaj się skrzynie nie zapełniały. Jak już wszystko powinno działać dobrze, to wtedy właśnie się nie zapełniało, mimo że było 5 beczek pełnych. Chociaż nie jestem pewny, czy beczki na przykład się nie zapełniły idealnie. Czy na przykład nie zostało po prostu jeszcze trochę miejsc, trochę nie tyle miejsca, co tych staków, miejsca na staki zostały zapełnione, ale jeszcze tutaj mogło coś wejść i dlatego tutaj nic nie wchodziło, czy po prostu usunęło. Bo dosyć szybko dam te beczki i na tych beczkach się opierałem w większości. No, to tyle mam do powiedzenia. Mniej więcej tyle wykopałem i przestałem się już tym quarry bawić, bo no niezbyt działa. A szukam też innego quarry i średnio działało. Jestem w stanie to zrobić sam, bo wiem, jaki to jest mechanizm, ale to jest tak dużo roboty. Tym się zastanawiać z godzinę i to budować, więc sobie odpuściłem. I raczej nie będę robił więcej quarry, przynajmniej póki co. Przynajmniej takich quarry. Pójdę raczej po klasyczne i będę kopał od razu trzankami w dół. Kiedy wiertło koło wiertła zamiast coś takiego, żeby mi powoli szło. Jeszcze będę się męczyć z tymi. Dobra. Z mojej strony to tyle. I mogę się w sumie żegnać. O, a nie wiem co mówić, ale te rzeczy, coś się tam podziało mimo wszystko, więc chcę pokazać. Ale no nie ma za bardzo co. Tak, teraz siedzę cicho. A dobra, ja się żegnam, bo mam nadzieję, że tyle wystarczyło. A jeszcze mapę pokażę. Tutaj to tam. To jest, kupiłem sobie mapę od właśnie kartografa. Dodałem i jakoś tak magicznie od razu tutaj wszystko dodałem. No nie pomyślałem, że mi to od razu wrzuci i zaktualizuje mapę, bo chciałem od razu bazę robić. Jak widać, to nie jest daleko. Dosłownie tędy sobie trochę poszedłem i tu zaraz obok. No. I to mogę powiedzieć, że tyle.
To dalej się pali. Już mi sucho w gardle, ale tak. O tym, no jest dużo, nie ma co do gadania, znowu, że craftingi. Na przykład używałem tego. Jak widać tutaj te tablice były używane. Tak samo jak tu, żeby zrobić te... Dobra, ja już naprawdę myślę, że nie chcę gadać. A się męczę, żeby gadać. No i po prostu nie lubię jakoś kończyć tego wszystkiego, kończyć odcinków. Ja muszę sobie zapisać, że w tym odcinku wcześniej wyłączyć nagrywanie z dopiskiem. Teraz przez resztę, przez kilka minut gadałem do siebie głupoty, więc nie ma co patrzeć. <laughs> Więc koniec odcinka. Dobra, żegnam się. Do następnego.